Szanowni Państwo, chciałam Państwa bardzo serdecznie zaprosić na najbliższy koncert Studia Wokalnego CKiS, który odbędzie się osiemnastego lutego o godzinie siedemnastej w tej oto jakże pięknej sali koncertowej Ośrodka Kultury. Tam za nami są yy, o tak, o, o takie miejsca, na razie puste i one mają być zapełnione. Mam taką propozycję, żeby były zapełnione przez Państwa, bo my będziemy z drugiej strony akurat, więc nie będziemy mogli zapełnić, ale Państwo zapełnić będą mogli, ponieważ koncert ma charakter e, karnawałowy. Mile widziane są stroje <laughs> karnawałowe. Nie tylko nas tak kolorowe, e, nie tylko nas występujących na scenie, ale przede wszystkim widowni. Uwaga! Ten koncert będzie miał szczególny charakter, ponieważ będzie miał charakter, charakter będzie miał charytatywny. A zbierać będziemy na naszego absolwenta, na Bartka Kraszewskiego. Bartek teraz zaczął uczyć się w szkole musicalowej w Londynie. Taka sytuacja światowa, powiedziałabym. W związku z tym będą takie wystawione puszeczki, ponieważ ta edukacja zagraniczna jest okropnie droga. A on jest niezwykle utalentowany. I my byśmy chcieli mu okropnie pomóc i dlatego będą puszeczki. Na Bartka Kraszewskiego, który, uwaga, na tym koncercie również wystąpi, specjalnie przyjeżdżając z Anglii. Co on tu będzie wyprawiał na tej scenie, to w ogóle o, strach pomyśleć. Ale poza tym oczywiście będą wszyscy, którzy tu siedzą koło mnie i jeszcze więcej osób. Tance. A! Dziękuję bardzo. Będą, proszę Państwa, tancerze, ale jacy? To będą tancerze, których prowadzi Monika Kotowska. Formacja nazywa się cztery dwadzieścia, kultowa formacja skierniewicka. Zapraszamy bardzo serdecznie. Juhu!
Dzień dobry. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na koncert Studia Wokalnego, którego będę miał przyjemność być gościem i na którym będę miał przyjemność wystąpić i podzielić się z Państwem tym, co dzieje się tutaj, w Mount View, w Londynie i moją pracą, moją przygodą całą związaną z Mount View, z Londynem, ze szkołą musicalową. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.